Pani Agato, zanim przygotujemy w przyszłym tygodniu home staging Pani domu i sesję fotograficzną, chciałbym się dowiedzieć, kiedy Pani nabyła swoją nieruchomość. Kiedy Pani podpisała akt poświadczenia dziedziczenia z siostrą po śmierci mamy i czy uzyskały Panie zaświadczenie z Urzędu Skarbowego o uiszczeniu podatku od spadku i darowizn. Ponieważ mamy tutaj do czynienia z nowym planem zagospodarowania, ważne jest też, żeby ustalić, czy nie będzie Pani zobowiązana do uiszczenia opłaty planistycznej. No i bardzo ważne jest to, żeby wyjaśnić kwestię służebności przejazdu we wschodniej części Pani działki, która jest wpisana w Księdze Wieczystej. No i zanim przystąpimy do podpisania umowy przyrzeczonej, powinniśmy załatwić między innymi zaświadczenie z Pani banku, w którym ma Pani kredyt, zaświadczenie o uproszczonym planie zagospodarowania lasu i rewitalizacji. Czy ma Pani jakieś pytania? Ta rozmowa, którą słyszeliście przed chwilą, no to niestety częsta sytuacja, nie tylko w branży nieruchomości, kiedy specjalista, chcąc wyjaśnić coś ważnego klientowi, używa żargonu zawodowego. Efekt jest taki, że specjalista jest zadowolony z siebie, bo zna trudne słowa, natomiast klient niekoniecznie. Tak? No bo przecież nie musisz wiedzieć, co znaczą różne pojęcia z branży, która jest ci obca. Tak? A przecież zanim dojdzie w ogóle do jakiejkolwiek współpracy, to powinniśmy się zrozumieć, tak? Powinniśmy zaufać sobie. Bez konkretnej komunikacji to jest niemożliwe. Dlatego wybrałem na dzisiaj kilka zwrotów używanych przy sprzedaży czy wynajmie nieruchomości, które są ważne, często pojawiają się przy transakcjach, są trudne albo brzmią podobnie. Wyjaśnię, co znaczą, dlaczego są ważne i dlaczego w ogóle warto o nich rozmawiać. Umowa przyrzeczona i umowa przedwstępna. Kiedy sprzedajesz swoją nieruchomość, udajesz się do kancelarii notarialnej i podpisujesz umowę przyrzeczoną. Czasami nazywana jest ona umową ostateczną. Ta umowa po prostu przenosi własność z jednej osoby czy firmy na drugą. Ale czasami mamy do czynienia również z umową przedwstępną. Kiedy istnieją jakieś warunki, które uniemożliwiają podpisanie od razu umowy przyrzeczonej, podpisujemy umowę przedwstępną. Umowa przedwstępna to jest, krótko mówiąc, zobowiązanie do przeprowadzenia transakcji. Sprzedający zobowiązuje się, że sprzeda, a kupujący zobowiązuje się, że kupi daną nieruchomość. I określamy tam sobie między innymi cenę i termin, do kiedy będzie zawarta umowa przyrzeczona. Jeśli podpisujemy umowę przedwstępną, to mamy do czynienia z zaliczką lub z zadatkiem. Krótko mówiąc, to jest świadczenie pieniężne, które zabezpiecza nam wykonanie umowy przedwstępnej. Czym się różnią?
Zadatek jest to, jest to świadczenie, które jest bezzwrotne. Jeśli na przykład kupujący wycofa się z umowy, to te pieniądze przepadają jemu na rzecz sprzedającego. Jeśli natomiast sprzedający wycofałby się z tej umowy, to jest zobowiązany zwrócić kupującemu ten zadatek w podwójnej wysokości. Zaliczka natomiast jest świadczeniem zwrotnym. Jeśli nie dojdzie do podpisania umowy, to ta kwota jest po prostu zwracana kupującemu. Home staging i home office. To drugie pojęcie na pewno jest znane wielu osobom, ponieważ ostatnie dwa trzy miesiące spędziły w domach. To po prostu oznacza pracę z domu. Natomiast home staging jest pojęciem stricte związanym z nieruchomościami i oznacza przygotowanie nieruchomości do sesji zdjęciowej, do sprzedaży. To jest tak, jak sprzedajesz samochód, to często przygotowujesz go w taki sposób, żeby się bardziej podobał potencjalnemu kupcowi, tak? Myjesz go z zewnątrz, wewnątrz, może naprawiasz jakieś elementy, tak? Żeby zwiększyć swoje szanse na sprzedaż. I podobnie jest z nieruchomościami. Trzeba naprawić jakieś drobne usterki, może część wyposażenia usunąć, usunąć jakieś przedmioty osobiste, może odmalować kawałek ściany, może jeszcze coś naprawić, wymienić zepsute żarówki. Jest wiele różnych czynności, które pomagają nam zrobić większe wrażenie na kupujących. Po co? Po to, żeby po prostu zwiększyć swoje szanse na sprzedaż. Następne pojęcia dotyczą właścicieli gruntów. Mam na myśli opłatę adiacencką i opłatę rentę planistyczną. Warto się nimi zainteresować, kiedy sprzedajecie grunt, ponieważ może się okazać, że będziecie zobowiązani, żeby zapłacić całkiem spore kwoty do gminy. O co chodzi? Renta planistyczna jest to opłata związana ze wzrostem wartości gruntu, jeśli gmina w ostatnich pięciu latach wprowadzi plan zagospodarowania, dzięki któremu wartość twojej działki wzrosła. I opłacasz do trzydziestu procent różnicy między wartością działki, działki przed wprowadzeniem planu i w momencie sprzedaży. Natomiast opłata adiacencka jest związana z, ze wzrostem wartości, który yy, następuje dzięki podziałowi działki albo na przykład doprowadzeniu drogi, albo gazu, albo, albo kanalizacji do twojej działki. I gmina tutaj może pobrać między trzydzieści a pięćdziesiąt procent różnicy wartości w, przed wprowadzeniem tych zmian, a momentem, kiedy możesz korzystać z tych udogodnień. I na koniec wynajmujący i najemca. Wydawałoby się, że to są bardzo proste określenia i jednoznaczne, ale spotykam się w swojej pracy jednak też z sytuacjami, kiedy te pojęcia czasami się po prostu niektórym klientom mylą. Nawet wręcz słyszałem takie określenie kiedyś jak wynajemca.
Tak? To jest chyba połączenie wyna- wynajmującego i najemcy. Krótko mówiąc, wynajmujący to jest po prostu właściciel nieruchomości, który chce wynająć swoją nieruchomość i szuka najemcy, a najemca to jest ktoś, kto chce od kogoś wynająć jakąś przestrzeń, tak? I chce po prostu podpisać umowę najmu i użytkować ten lokal na własne potrzeby. Mam nadzieję, że sensownie wyjaśniłem znaczenie tych kilku zwrotów. Pamiętaj, że jeśli będziesz sprzedawał, kupował czy wynajmował nieruchomość, pytaj o wszystko, czego nie rozumiesz. Unikniesz ryzyka utraty pieniędzy lub co najmniej rozczarowania. Dziękuję za uwagę. Wpisz w komentarzach pojęcia, które Tobie sprawiły kiedyś jakiś kłopot czy trudność. Do usłyszenia.